Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie lwy na moim kanale, z tej strony Kamila i Inner Vision Tarot. Robimy rozkład na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku dla Was. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne. Po czytania prywatne proszę pisać na maila. Czytania zaczynają się od trzydziestu złotych. Z tej talii wybierzemy kartę, która nam powie, na czym lew powinien się skupić w maju. Na czym powinniście się, kochani, skupić? Siedem buław. Jakaś obrona swoich ideałów, e, obrona swoich granic. Tutaj mamy na spodzie czwórkę denarów. E, te, e, obrona choćby swojego te-, terytorium. Nie wiem, jakoś tak mi przyszło od razu na myśl, że ktoś mógłby mieć jakieś, nie wiem, tam problemy z działką, czy... Ale nie wiem, skąd mi to przyszło do głowy. No tak. E, e, w, w sensie, nie chcę tutaj nikogo niepokoić. Przyszła mi taka myśl, że ktoś by mógł, e, że coś by mogło być e, inaczej w planach, na przykład, w planach jakichś gruntów. E, coś by było niedopatrzone, ktoś może chciałby odkupić ziemię, czy coś takiego, ale ja nie mam pojęcia, skąd mi to przyszło, <laughs> więc na pewno to może dla jednej osoby coś takiego tutaj e, idzie, taki przekaz. E, Okej, mm, ale tak, siedem buław to jest wytrwałość, to jest taki hart ducha, e, utrzymanie własnej pozycji, odpieranie ataków. E, i mam wrażenie, że właśnie ktoś mógłby w wasze, e, w wasz ogródek wchodzić, e, niedosłownie, <laughs> w wasze sprawy na przykład ingerować za mocno, e, jakieś naciski wywierać na was, mm, oczekiwać czegoś od was. E, I wy w tym miesiącu e, jesteście w takiej sytuacji, że macie oszacować, kiedy będziecie się bronić przed tym dostępem innych osób, kiedy wpuścicie tą drugą osobę, na ile jesteście w stanie kogoś do swojego życia zaprosić, na ile nie. Możecie też sprawdzić, czy nie kierujecie się taką postawą obronną w życiu, czy może, czy może nie jest czasami tak, że do życia nie wpuszczacie tego, co może być całkiem fajne i całkiem dobre z różnych powodów.
To jest taki temat do rozważenia, temat otwarcia i zamknięcia się na innych, tego właśnie, na ile pozwalacie komuś wejść do swojego życia, a na ile nie. No i oczywiście to będzie miało masę różnych tam odcieni, dla każdego coś innego. Teraz z talii Osho Zen Tarot wyciągnę kartę, która będzie przesłaniem od waszej duszy, czyli czymś, co powinniście usłyszeć. I odkryjemy tę kartę na końcu. Na końcu czytania. A teraz zobaczmy, jak wygląda cały maj dla Was. Maj dla lwa. Miesiąc opisuje karta Trójki Mieczy. Jaka energia Wam pomaga? Paź kielichów. Jaka energia Wam przeszkadza? Księżyc. Temat jakiegoś właśnie wybaczenia, w końcu jakby nie opierania się czemuś, mam takie wrażenie, wyjaśnienia spraw, wyjścia z taką jasną, klarowną komunikacją do kogoś, rozwiązania sprawy z przeszłości. Co jest największym wyzwaniem dla Was w tym miesiącu? Cztery kielichy. Jaka jest odpowiedź na to wyzwanie? Pięć denarów. E, jaka jest wasza siła największa? Siódemka buław znowu się pokazuje. E, w co kierować tę siłę, kochani? W maga. Mam wrażenie, że nie powinniście oddawać swojej mocy innym osobom i nie powinniście pozwalać na to, by ktoś swoim działaniem psuł wam krew, jak to się mówi. Zobaczcie, kto ma y, moc decydowania o tym, jak się czujecie. Komu więcej tej mocy, mocy dajecie, sobie czy innym. Co przychodzi z otoczenia? As denarów. Jak wy się pokazujecie wobec tego? Rycerz denarów. Co należy odesłać do przeszłości, co odchodzi do przeszłości? Wisielec. I co należy do swojego życia przyjąć, przywitać? Nowy początek. Okej. Na spodzie słońce, śmierć i dwójka mieczy. Po jakimś czasie działania, stagnacji i transformacji, która w was się działa, nadchodzi moment na działanie, na aktywność, na spodziewanie się pozytywnej zmiany, na oczekiwanie pozytywnych aspektów w swoim życiu. Aha, jeszcze jedna karta, zapomniałam o ostatniej. Karta rada dla lwa. Koło fortuny. Super. Dobra. Maj się pokazuje w trójce mieczy. Tutaj mamy scenę zwiastowania najprawdopodobniej, gdzie anioł przychodzi i, i informuje Maryję, że będzie królową nieba i ziemi. Nie, to jeszcze nie wtedy. <laughs> Wtedy informuje tylko, że będzie matką Jezusa. No i tutaj jest coś do przetrawienia. Jest jakaś myśl do przetrawienia. I generalnie <clears throat> mówi się o trójce mieczy, że to jest złamane serce i tak dalej, ale zobaczcie, że jednak to nie w sercu siedzi, tylko w głowie te miecze. I że tutaj mamy jednak porządek myśli. Potrzeba tutaj serca, bo nie uczucia biorą chyba tutaj górę, tylko właśnie myśli. A to, co Wam pomaga, to paź kielichów, więc jest potrzeba tego serca. W trójce mieczy my jesteśmy w stanie jakiś błąd myślowy, jakąś zadrę, która w nas tkwi bardzo długo, usunąć, przepracować. Potem następuje czwórka mieczy, czyli uzdrowienie. Mam wrażenie, że coś wyjaśniło, że coś wydarzyło się w przeszłości, co do tej pory nie zostało wyjaśnione. Było zamrożone, bo i w trójce mieczy, i w tym wisielcu jest takie zamrożenie, brak działania. Tam jeszcze była dwójka mieczy pod spodem, na spodzie talii. I to jest coś, co należy odesłać do przeszłości, ten czas niedziałania, te, te, to dystansowanie się, to nabieranie nowej perspektywy. To odchodzi do przeszłości. Przychodzi do Was z kolei głupiec, czyli nowy początek, nowa energia. Ja mam wrażenie, że ktoś wyciąga do Was rękę, chce nawiązać kontakt i wydajecie drugą szansę. To taka główna historia, która mi stąd się nasuwa. Tylko że to już jest na innych zasadach. Ponieważ to, co przychodzi od innych ludzi, ja tak skaczę trochę po tych kartach inaczej niż zwykle, ale to dlatego, że chcę opowiedzieć tę historię. Od innych ludzi przychodzi as denarów i to może być oferta, to może być jakaś informacja, to może być szansa dana Wam.
Ale generalnie jest tutaj nowy, szansa na nowy początek i ona płynie od innych ludzi. I to wszystko sugeruje zmianę na lepsze, bo wy macie tutaj radę koła fortuny, czyli skorzystania z tej okazji. Mamy tutaj słońce, wezwanie do działania, przyjęcie tej oferty. I ona wcale nie jest łatwa, bo mm, przychodzi ta czwórka kielichów i ona jest wyzwaniem dla was. Ktoś tutaj oferuje kielich, niesie ten paść te, tych kielichów, ten kielich, czyli niesie to serce, które jest tutaj bardzo potrzebne. Dostęp do emocji, bo za dużo ich tutaj nie ma. I chyba jest pewien taki zamęt emocjonalny, bo księżyc jest tutaj na minusie. I wy do końca nie wiecie, co, co z tym fantem zrobić. Odpowiedzią jest piątka, piątka denarów. I pierwsze, co mi się nasuwa, to to, że trudny czas najlepiej przechodzić z innymi i że zawsze jest lepiej rozwiązywać konflikty, zawsze lepiej jest mieć bliskich ludzi dookoła, przyjmować pomoc i oferować pomoc, w sensie dążyć do pojednania. Nieważne, co tam dalej się wydarzy. Może to być teraz na innych warunkach ta znajomość, bo tutaj znajomość głównie mi wychodzi na pierwszy plan. Ale nie ma co jakby utrwalać tego stanu niezdecydowania, niemocy, bierności, milczenia. Nie powinniście tego tutaj utrwalać. Waszą siłą jest mimo wszystko ta siódemka buław. Ja chyba doprecyzuję ją, bo mówiłam już o tej siódemce buław, ale o co chodzi w kontekście tego czytania z nią? As kielichów. As kielichów, czyli kolejny nowy początek, kolejny as. I tutaj mamy jeszcze maga, który też jest początkiem. Ja już nie wiem, przed czym wy macie się bronić. Przed, chyba przed swoim umysłem. Bo tutaj znowu jest sugestia otwarcia tego serca. Działania w imię miłości, w imię właśnie pojednania. No takiego właśnie miłosiernego działania. W sensie nie ma czego się bać. Nie ma się chyba tak co upierać przy czymś, ani się tak bronić, bo jeżeli zdecydujecie się ruszyć do tego nowego początku, czy to będzie z inną osobą, czy to będzie dotyczyło pracy, <laughs> bo wiecie co, <laughs> jak patrzę na tę kartę, to Tutaj przychodzi jakaś szansa z nieba, która jest wyzwaniem. Pamiętam, był taki śmieszny obrazek w internecie, że Jezu, czy tam Boże, daj mi znak, dlaczego mam iść do pracy. I tutaj, bo jesteś biedny. <laughs> Bo jednak jest to karta biedy. Więc nie ma co się opierać, tylko jakby zdenerwować się, bo ten nowy początek może być na waszych zasadach i on może być inny niż wcześniej. Mam takie wrażenie. I przede wszystkim on może być świetną szansą, a wy z jakiegoś powodu się przed tym wzbraniacie. Myślę, że chodzi o doświadczenia z przeszłości. No bo jednak jest to karta karmy, to koło fortuny. Więc, więc my, wy może myślicie, że to będzie tak samo jak kiedyś. Nie chcecie może przyjąć tej oferty od kogoś, bo nie macie wystarczająco dużo informacji w, w karcie, w karcie Księżyca. A jednak karty tutaj sugerują odważnie przejść do celu, bo mag to jest po pierwsze też działająca osoba i to jest wyzwanie, ogromne wyzwanie do działania. Możliwe, że mieliście czas jakiś pasywny do tej pory, może nie spotykaliście się z innymi ludźmi, może nie, nie, nie robiliście czegoś, co jest waszym nawykiem, albo czegoś, co, chcie, co zawsze chcieliście zrobić, albo macie okres bezrobocia za sobą, czy cokolwiek takiego. No, jakieś były powody tego wycofania się w przeszłości, tego zdystansowania się i zawieszenia. Ale teraz trzeba już ruszyć do przodu, bo im dłużej to będzie trwało, tym trudniej będzie to zrobić. I potrzeba tutaj takiego zaufania, mam wrażenie, tej siódemki buław i asa, kie-, i asa kielichów, czyli jestem otwarty, ale jestem też ostrożny. I to jest jakby wszystko, o co tutaj chodzi. Bo jakby ślepe, ślepe kroczenie w tym nowym kierunku, w tym negatywie jakby patrzeć na, na głupca. No to to jest głupie działanie. On nie myśli o konsekwencjach i, no i generalnie jest taki chłopek roztropek. I więc to nie jest najfajniejsze, takie ślepe ufanie wszystkiemu i otwarte serce, żeby cały syf w nie wpadał. Nie, nie o to chodzi. Nie chodzi też o to, żeby bronić się przed wszystkim. Trzeba zachować tutaj zdrowy rozsądek. Ostrożnie, jakby metodycznie działać, ale jednak w tym zaufaniu. Jednak w zaufaniu z, z miłością, z odwagą, z chęcią wprowadzania zmian na lepsze.
I to, co tutaj jest sugerowane Wam, to jest energia maga, czyli spełnianie swojej woli. Możecie naprawdę się odnaleźć w tym nowym początku, bo to może być nowa praca jak najbardziej, nowy związek. Możecie wnieść związek na nowy poziom, w sensie no, na jakiś tam. Czy to będzie, czy to będą zaręczyny, czy to będzie, będzie ślub, czy, czy nie wiem, ustalenie, że jesteśmy razem. No generalnie to ma się potoczyć tak, jak wy chcecie. Nie każdą ofertę należy przyjmować. To jest jasne. Jeżeli ona nie jest niezgodna z wami, to nie warto. To warto szczerze powiedzieć, dlaczego nie przyjmujecie na przykład oświadczeń, dlaczego nie wiem, nie, nie chcecie się przyłączyć do tego projektu. W sensie otwarcie, bo tutaj jest przede wszystkim otwartość sugerowana, a nie zamykanie się w tym umyśle, w tej trójce mieczy. Tylko właśnie rozmowa, bo podczas tej rozmowy może się sporo wyjaśnić wam wątpliwości, bo tutaj są wątpliwości na minusie. Więc no, um, tu pokazujecie się wobec tego um, asa denarów jako rycerz denarów, więc wychodzi na to, że wybierzecie to, że przyjmujecie tę ofertę, ale w klimacie właśnie rycerza denarów. Czyli tak jak mówiłam, ostrożnie, metodycznie, bezpiecznie dla Was. I niech te zmiany, które się zadzieją w Waszym życiu, będą bezpieczne dla Was. Niech one będą mądre, niech, niech poprawiają to życie na lepsze. Wykorzystujcie dobre szanse, rozpoznajcie, które szanse warto jest przyjąć do swojego życia, a które nie. Bo mogą być różne, mam wrażenie, może być nie jedna, mogą, może być mieć taki właśnie wielogłos, bo tutaj też jest karta tego dualizmu. Albo nie wiem, możecie na przykład usłyszeć z, z dwóch miejsc, że ta praca jest spoko, a z drugiego miejsca możecie usłyszeć, że ta, ta praca wcale nie jest spoko i macie taką rozterkę. No to przyjąć tę ofertę, czy nie przyjąć? Iść tam, czy nie iść? I tutaj należy jakby u źródła, u źródła szukać informacji. Dobra, co tutaj mamy dla Was z talii Osho? Egzystencja, czyli jak najbardziej wymiar materialny i znowu, znowu powtórzenie jakby tego maga, bo egzystencja odnosi się troszeczkę do karty maga w tarocie. Na lotosowym liściu doskonałości siedzi naga postać wpatrująca się w piękno nocnego nieba. Wie, że domem nie jest jakieś fizyczne miejsce w świecie zewnętrznym, lecz wewnętrzna cecha odprężenia i akceptacji. Gwiazdy, skały, drzewa, kwiaty, ryby i ptaki. To nasi, to nasi bracia i siostry w tym tańcu życia.
My ludzie łatwo o tym zapominamy. Wypełniamy e, swe codzienne plany życiowe, wierzymy, że musimy walczyć o to, czego potrzebujemy. W ostatecznym rozrachunku nasze poczucie oddzielności to jednak tylko iluzja powstała w wyniku zajęcia się e, małymi sprawami. Nadszedł czas, by sprawdzić, czy pozwalasz sobie na przyjęcie niezwykłego daru czucia się w domu, wszędzie tam, gdzie jesteś. Jeśli tak, korzystaj z tego czasu i delektuj się tym uczuciem, by zapadło w tobie i pozostało. Jeśli jednak masz poczucie, że świat na ciebie czyha, zrób sobie przerwę. Wyjdź dziś w nocy z domu i popatrz na gwiazdy. No i tutaj życzę Wam, żebyście odważnie poszli w stronę jednak doświadczenia egzystencji, doświadczenia tego życia w połączeniu z wszystkim, co do Was przychodzi, w zaufaniu, ale bez tej bezmyślnej, bezmyśl, bez tego bezmyślnego parcia we wszystko, co, co do nas przychodzi. Musimy założyć taki filtr, taką siatkę, nie wpuszczać wszystkiego, ale jednak to, co wartościowe, jak najbardziej zapraszać do swojego życia. Bo nawet jeżeli będziemy afirmować i zapraszać do swojego życia, a, a postawimy mur, a będziemy bronić się przed tym, no to to i tak nie przyjdzie, nieważne co byśmy zapraszali. Dajcie sygnał światu, że chcecie tej zmiany i przyjmijcie ją, jeżeli jest zgodna z wami. Wspaniałego maja Wam życzę. Buziaki, pa pa.